Siemanko wszystkim. Zacząłem właśnie trasę. Jestem przy stawach, przy Hubertusach. Zamierzam dojechać do Krakowa dzisiaj, ale taką trasą, no dzisiaj nie będzie asfaltu, w ogóle nie będzie asfaltu praktycznie. Zobaczymy, jak to pójdzie, bo ilość błota jest po prostu, no, jest dosyć konkretna, ale nie przejmuję się tym za bardzo. Przez ostatni tydzień, a nawet dwa, troszeczkę chorowałem, nie miałem w ogóle ruchu. No i nie ukrywam, że bardzo mi brakuje jakiejś aktywności. A taka trasa dzisiejsza, no, no, no nie jest to najłatwiejsza jakaś trasa, nie ukrywajmy, ale myślę, że myślę, że, że nie umrę dzisiaj. Mam nadzieję. Będzie naprawdę sympatycznie dzisiaj. Pozdrawiam. Jak miło. Właściwe przełożenie mnie uratowało. Ale widzę, że tu jest konkret. Nie ma za bardzo jak tego objechać. O panie. A to dopiero początek, nie? Nie chciałem, to mam. Trasa przygodowa. Ciekawe, kiedy ja dojadę do tego Krakowa. No nie spodziewałem się tego. Tak będzie. Buty jeszcze suche, o dziwo. Jeszcze. Ale powiem wam, że ta trasa, że ona jest tego warta. Ona jest, to jest jedna z lepszych tras, które znam. Naprawdę. Im bliżej Krakowa, tym ciekawiej.
No siemka ponownie. Ujechane zaledwie trzydzieści pięć kilometrów. No lekko nie jest, powiedzmy. Dawno nie byłem tak brudny. Ale przygoda jest, nie powiem. Dobrze się jedzie. Powiem wam, że ta trasa, ona z początku, jak się, jak się jeszcze nią nigdy nie jechało, to ona może się wydawać nieco karkołomna. <laughs> Nie powiem. Ale to jest takie wrażenie dosyć mylne, bo tak naprawdę to jak się już wyjedzie za Jaworznem i tam dalej w kierunku na Chrzanów, to, to jest naprawdę fantastycznie i można sobie naprawdę szybko myknąć. Są tam takie przyzwoite szuterki, nie powiem, ale o tym w swoim czasie to zobaczycie.
No siemka. Tak sobie myślę, że jedyne co e, mam czystego teraz, to jest e, właściwie ten kubek wiadomego napoju. Powiem wam, że <laughs> jestem tak ubabrany. <laughs> Tyle błota, to ja dawno na sobie nie miałem, ale nawet no, pokażę może rower, to wszyscy wiedzą, o co chodzi. Oj. Bidon z dodatkiem e, mikroflory aktywnej, oby nic z tego nie było, także jedzie się zacnie. Jesteśmy w Chrzanowie. Tempo jest po prostu dramatycznie niskie. <laughs> Naprawdę. Czuję się, jakbym jechał z przyczepką, bo po prostu tak mi się wszystko wcina. Ale nie ma najgorzej w sumie. Energia jest jeszcze. Oby tak dalej. Pozdrawiam. Siemka, jestem już za Chrzanowem. Właśnie wjeżdżam do Tenczyńskiego Parku Krajobrazowego. To jest takie miejsce, gdzie można naprawdę sobie poszaleć. Jest tu dosyć dużo dróg takich w klasie pożarowych. Dosyć dobre szutry, ładne, ubite, proste. Można sobie poszaleć naprawdę. Generalnie warto jest się tutaj wybrać. Pozdrawiam. Miejscami w tych lasach pojawia się asfalt. Dosyć przyjemnie się tu jeździ.
Jeden z szybszych fragmentów. Boże, ile tu jest błota, powiem wam. Właśnie się zaczyna pierwszy podjazd. No, on nie jest jakiś wybitnie ciężki, ale jest trochę przydługi. No jest zabawa na całego, nie ma co. Jak, jak dziki w błocie. Jest ciekawie, nie powiem. Ale sprzęt jeszcze jedzie. Ale no nie ma łatwo. Jakimś cudem udało się przejechać.
Po wyjeździe z tych wszystkich lasów to jest jeden z lepszych momentów, jakie się trafiałem na trasie. A tam na wjeździe do lasu jest taka mała wyrypa. To tam na bank nie podjadę. Za ślisko jest. Chociaż kto wie. Nadzieja matką głupich. Taka prawda. No i to by było na tyle. Ta trasa tak łatwo nie odpuszcza. Myślę, że a zjadę sobie teraz na luzie, a tu nie ma. Trzeba się piąć do góry. Jeszcze w błocie. <laughs> Wiadomo.
Ależ gość. Tak, to będzie to. Dobrze tą górkę wziąć z rozbiegu, bo jest trochę męcząca. Da się. No. To teraz będzie długi, długi zjazd. A potem już na asfalt wyjedziemy. Teraz główną misją jest znalezienie jakiejś myjni bezdotykowej, bo w takim stanie do pociągu za bardzo nie mogę wejść, <laughs> bo wyglądam jak, no jak, jak dzika świnia, powiedzmy, albo i gorzej. Także no, to co widzicie, to raczej to co Wisła nie jest. Jadę sobie wzdłuż Rudawy. No i cóż, dzień się powoli kończy. Na blacie dziewięćdziesiąt dwa kilometry. No nie powiem, jestem zadowolony. Ja się nigdzie nie wywaliłem jakimś cudem w tym błocie. <laughs> Także pozdrawiam. No i generalnie to trasę polecam, tylko że wiecie, ona ma tendencję do, no, no generalnie do błotnych pejzaży, bo no taka jest po prostu. No chyba że jest susza i przez tydzień nic się nie dzieje, no to ewentualnie można ją na czysto przejechać. Ale ja myślę, że nie ma się co przejmować. Trasa warta jest tego, żeby ją przejechać w każdych warunkach. Taka jest prawda. Pozdrawiam.